Dzień dobry, jestem trenerem i kucharzem, a ta trzepaczka oznacza, że dzisiaj będziemy nieźle mieszać. Pokażę Ci przepis na genialne, bardzo proste, nie wymagające Twojego wysiłku pieczone naleśniki. Myślisz sobie, pieczone naleśniki, czy to jest w ogóle możliwe? No to właśnie teraz udowodnię Ci, że tak, to jest możliwe. Mało tego, jest genialne i bardzo, bardzo smaczne. Do przygotowania pieczonych naleśników nie zaskoczę Cię, że potrzebujemy dokładnie tych samych składników, których używamy do naleśników smażonych, ale wiem, że niektórzy nie lubią stać przy patelni, nie lubią spędzać czasu podczas ich smażenia, dlatego dzisiaj biegnę naprzeciw właśnie tym osobom i chcę Ci pokazać patent na to, jak zjeść pyszne naleśniki, nie stojąc przy garach. Przede wszystkim rozpoczynamy od tego, że musimy połączyć jajka z jakimś słodzikiem, może to być cukier, może to być miód, może to być syrop klonowy i musimy je bardzo, bardzo, bardzo porządnie ubić. Ja to zrobię trzepaczką, ale również robotem. Oczywiście nie musisz się stresować, można to zrobić robotem, będzie dużo szybciej, dużo łatwiej i na pewno dużo krócej. Drugie jajo. Ja użyję jako słodzika syropu klonowego, bo go bardzo lubię, ale miód jest ok, cukier biały też jest w porządku. Jeżeli tak lubisz i go nie ograniczasz, to jak najbardziej możesz go dodać. Jajka są już w misce, dodaję teraz odrobinę słodzika, czyli w moim przypadku syrop klonowy. I teraz uruchamiamy bicki, czyli zabieramy się za połączenie tych jajek, tak żeby powstała nam jednolita, puszysta masa. Mieszając jajka, warto e, mieszać samym nadgarstkiem, żeby nie uruchamiać tutaj barka, o ile kucharze na kuchni e, mają tego dużo do przygotowania, jeżeli robisz to całym barkiem, nic nie szkodzi, ale jeżeli miałbyś takich naleśników przygotować na śniadanie setki, to polecam spróbować ćwiczenie napowietrzania jajek samym nadgarstkiem. W międzyczasie, kiedy będę ubijała jaja, bardzo ważnym elementem w tym przepisie jest to, żebyś formę nasmarował tłuszczem i wstawił do nagrzanego piekarnika. Czyli najpierw grzejemy formę, a potem dopiero będziemy wlewać do tej formy składniki. Ja zlewam ją delikatnie olejem Spryskuję tak, żeby forma była natłuszczona. Piekarnik mam nagrzany na dwieście dwadzieścia stopni i, na, i wsadzam pustą formę nasmarowaną tłuszczem do nagrzanego piekarnika na około pięć siedem minut, żeby forma złapała temperaturę piekarnika. Wiem, wiem, może Ci się to wydawać dziwne, co ta baba robi, wsadza pustą formę do piekarnika, ale uwierz mi, właśnie w tej, w tej drobnej czynności jest genialny trik na to, żeby te naleśniki były puszyste i smaczne. Ubijam dalej. Masa podwoiła już swoją objętość, pomimo tego, że ubijam razem żółtka i białka, to wtłoczyłam trzepaczką dużo powietrza. Pora teraz dodać pozostałe składniki. No i jeżeli są to naleśniki, to oczywiście musi to być mleko. U mnie jest to mleko migdałowe, ale możesz również użyć tradycyjnego. Świetnie się tutaj sprawdzi również na przykład maślanka albo kefir. Wlewam mleko. Dodaję mąkę, tradycyjnie ja lubię na mące pszennej, ale mąka orkiszowa również tutaj zda rezultat. Szczypta soli. Pomimo tego, że robimy danie na słodko, to szczypta soli jest tutaj potrzebna, tak żeby mieć balans pomiędzy słodyczą a taką delikatną słonością. I ostatnim elementem, bardzo lubię, skoro są to naleśniki, będą jedzone na słodko, oczywiście ekstrakt waniliowy. Wciągam tak, żeby nic mi się tutaj nie zmarnowało. Szkoda każdej odrobinki, każdego ziarenka tej wanilii. No i mieszam dalej. Masa jest dość wodnista. Dokładnie przypomina tą naleśnikową. Wcale tutaj nic nie zagęszczam, nie zwiększam proporcji mąki, żeby ją zagęścić. Mieszam tylko tak, żebym, żebym nie widziała tutaj żadnych grudek mąki. Ok, masa jest gotowa. Jeszcze trzy minuty i wyciągam moją formę nagrzaną. Musicie robić to bardzo ostrożnie, dlatego że forma będzie gorąca, czyli będzie nagrzana do temperatury piekarnika, czyli do dwustu dwudziestu stopni. Położę tą formę, wyleję do każdej formy, czyli do każdej formy muffinkowej e, odrobinę ciasta, tak do e, trzech czwartych. Dzięki temu to ciasto będzie miało przestrzeń, żeby urosnąć i nie wyleje się poza formę muffinki.
Po dziesięciu minutach od włożenia do piekarnika forma już jest nagrzana. Wyciągam teraz pustą formę i wleję do niej ciasto naleśnikowe. Tak jak wcześniej wspominałam, forma jest nagrzana, więc postępuj teraz bardzo ostrożnie, żeby się nie poparzyć. A ciasto mam przygotowane, wylewam do trzech czwartych wysokości formy muffinkowej ciasto. Nie więcej, te naleśniki super urosną, więc jeżeli wlejesz za dużo ciasta, to wypłyną poza. Zaraz przy samym wlewaniu słyszy, słychać, jak skwierczy ciasto, które zaczyna się ścinać. Nawet widać, że delikatnie już rośnie, bo złapało właśnie temperaturę gorącej formy. Jeszcze odrobinę dodaję. I tak przygotowane ciasto naleśnikowe w postaci pieczonych naleśników, czyli formę wsadzam do piekarnika na dwanaście do piętnastu minut. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Temperatury nie zmieniam, dwieście dwadzieścia stopni na piętnaście minut. piętnaście minut minęło, moje pieczone naleśniki są cudownie złociste i delikatnie już brązowe na brzegach, dlatego pora wyciągnąć je z piekarnika. Jak widzisz, z tej porcji tego ciasta urosły przecudowne, puszyste naleśniki. I teraz tak naprawdę te mini naleśniki, bo mamy tutaj formę troszkę mniejszą, łyżką obkroję delikatnie dookoła i przełożę na półmisek. Ops, jeden wyszedł. Dlatego tak ważne w tym przepisie jest to, żeby natłuścić bardzo dokładnie tą formę dookoła. Drugi. Jak widzisz, po raz kolejny pokazałam Ci, że gotowanie może być szybkie, łatwe i proste i nie trzeba spędzać godzinami przy patelni smażąc naleśniki, które jeżeli bardzo lubisz, danie zajmuje wtedy dużo czasu. Jeden. W ogóle taka forma naleśników jest bardzo fajna dla dzieci, bo każdemu możecie nałożyć dodatki, z czym chcą zjeść. Można z jogurtem, można z owocami, ale ja najbardziej lubię czuć smak właśnie tych pieczonych naleśników i dodaję odrobinę syropu Klonowego. Gotowanie może być łatwe, szybkie i proste i nie wymaga od Ciebie dużego zaangażowania, a przepisem na pieczone naleśniki skradniesz serca swoich bliskich. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego konta, sprawdź patent i przepis na pieczenie, a nie smażenie. Zobaczysz, będziesz zachwycona.